Cześć, nazywam się Ewa Olszewska, ATME YOGA. Cieszę się, że jesteś dzisiaj ze mną na macie. Do dzisiejszej praktyki przyda nam się coś, na czym będziesz mógł usiąść. Może to być kostka, może to być po prostu zwinięty kocyk. Usiądź sobie w siadzie klęcznym. Zrób kilka krążeń barkami do tyłu, do przodu. Super. Jeżeli masz ochotę, zamknij oczy. Kilka swobodnych oddechów. Spróbuj prowadzić swój oddech do dolnych żeber, ale chciałabym, żeby cała klatka piersiowa brała w tym udział, czyli rozszerzamy górną część klatki piersiowej, środkową i dolną podczas wdechu i z wydechem pozwól, żeby ta klatka piersiowa zeszła się i skurczyła. Super. Z każdym kolejnym wdechem szukamy przestrzeni, a z wydechem rozluźnienia. I te oddechy mają pomóc Ci sprowadzić się do tu i teraz, do swojego ciała. Wykorzystaj ten moment, tak żeby już pozostawić to wszystko, co dzieje się poza matą i skupić się na sobie, na swoim ciele, na oddechu. Jeszcze jeden głęboki wdech i wydech przez usta. Powolutku przenieś ręce za plecy, zapleć je w koszyczek, odciągnij ręce od siebie, otwórz klatkę piersiową, poszukaj trochę przestrzeni w klatce piersiowej i zaplecione dłonie oprzyj na swoim prawym biodrze. Opuść barki, głęboki wdech tutaj i prawe ucho do prawego barku. Odsuń lewy bark od ucha. Jeżeli masz ochotę, możesz poprzetaczać głowę, poeksplorować trochę tą przestrzeń i poszukać miejsca, w którym będziesz miał ochotę zostać na chwilę dłużej. Super. I jeszcze jeden głęboki wdech. Swobodny wydech. Przenieś ręce za plecy, otwórz klatkę piersiową z wydechem <laughs> zaplecione ręce na lewe biodro. Opuść barki, odsuń je od uszu, wydech, lewe ucho do lewego barku. I jeżeli robiłeś to po drugiej stronie, poprzetaczaj głowę do przodu i do tyłu. I wykorzystaj ten czas, żeby przywitać się ze swoim ciałem, zobaczyć, co tam słychać, nawiązać dialog z ciałem i obserwować to, co dzieje się w środku.
Ręce jeszcze raz za plecy, odciągnij je mocniej od siebie i ściągnij je w dół do maty, do podłogi i rozpleć je, odłóż dłonie z tyłu. Wciśnij mocno nogi, stopy w matę, z wdechem oderwij miednicę od maty, napnij pośladki, odepnij się od maty, otwórz klatkę piersiową. Cudnie. Jeszcze jeden głęboki wdech i z wydechem opuść pośladki, odłóż to, na czym siedzisz, gdzieś na bok, przejdź do siadu, przepraszam, do klęku podpartego. Zacznij robić krążenia klatką piersiową w prawą stronę. Możesz włączyć w ten ruch też swoje biodra i w lewą. Obudź swoje dłonie, obudź swoje ciało. Cudnie. I znajdź centrum, wydłużony kręgosłup, czubek głowy przed siebie. I kilka krowich i kocich grzbietów. Z wdechem krowi grzbiet. Wypchnij najpierw kość ogonową do sufitu, pochyl miednicę, wklęsłe plecy, ugnij delikatnie łokcie, żeby przeciągnąć klatkę piersiową pomiędzy ramionami. Przyciągnij delikatnie brodę do siebie, wydłuż tył szyi i z wydechem koci grzbiet, bardzo uważny. Opuść głowę, odepchnij się od maty, zaokrąglij górne plecy, środkowy na końcu, podkul ogon. Mocno odepchnij się od rąk i od nóg. Jeszcze kilka razy głęboki wdech, krowi grzbiet i z wydechem koci grzbiet. I możesz poruszać się tutaj w krowim i kocim grzbietem, a jeżeli masz ochotę na trochę wolności i eksploracji, to pokołysz się, poprzeciągaj troszkę tak zwierzęco, jak pieski i kotki. <laughs> Super, pokołysz się na boki, puść głowę. Świetnie. Wchodzimy do pozycji dziecka, ściągnij pośladki na pięty, wyciągnij ręce przed siebie, jak najmocniej wydłuż boki ciała. Możesz tutaj delikatnie pokołysać się na boki, jeżeli potrzebujesz więcej przestrzeni, rozszerz sobie kolana. Super. I wróć do klęku podpartego. Wejdź do pozycji deski, wyprostuj nogi. Może to być pełna pozycja deski, a jeżeli potrzebujesz dzisiaj więcej wsparcia, uziemienia, odłóż sobie kolana na matę.
Chciałabym, żeby tutaj całe ciało było aktywne. Wypychaj pięty za siebie, nogi są aktywne, pośladki aktywne, brzuch aktywny, klatka piersiowa otwarta i czubek głowy skierowany do przodu. Świetnie, skieruj bicepsy przed siebie, tricepsy za siebie. Dłonie są aktywne. Skup swoją uwagę na tych wewnętrznych krawędziach dłoni, tak żeby wciskać je w matę, opuszki palców wciskać w matę. Świetnie. Jeszcze dwa długie oddechy tutaj. I odłóż kolana, jeszcze raz pozycja dziecka. Odłóż pośladki na piętach, wyciągnij boki ciała. Rozluźnij ramiona, możesz odłożyć sobie czoło na matę, przemasować je. Świetnie. I z tej pozycji dziecka odblokuj łokcie, skieruj bicepsy do sufitu, tricepsy na dół i przeciągnij się przez wklęsłe plecy do psa z głową w górę. Napnij tutaj pośladki, może też to być pozycja kobry. Jeżeli masz ochotę, możesz odłożyć sobie nogi. Przeciągamy klatkę piersiową pomiędzy ramionami, łopatki ściągnięte, opuść barki, odciągnij je od uszu, szyja wydłużona i z wydechem pies z głową w dół, zadrzyj stopy, unieś kolana, wypnij miednicę do tyłu. Super. Przejdź stopami na przód maty. Z wdechem unieś tułów do połowy i z wydechem skłon do przodu. Wdech, unieś tułów, ręce do sufitu. Z wydechem dłonie przed klatkę piersiową, samastitihi. Wdech góra, wydech, skłon do przodu. Unieś tułów do połowy, przejdź stopami na tył maty, pozycja deski. Odłóż kolana, pozycja dziecka, odłóż pośladki na pięty. Z wdechem przeciągnij się do psa z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. Przejdź do przodu maty, możesz zrobić małe kroki albo duży krok. Z wdechem unieś tułów do połowy, z wydechem skłon. Unieś tułów, ręce do sufitu, Urdhva Hastasana. Wydech, dłonie przed klatkę piersiową, Samastitihi. Ręce do góry, wdech. Z wydechem skłon. Unieś tułów do połowy. Pozycja deski. Odłóż kolana na matę. Pozycja dziecka. Z wdechem przeciągnij się do psa z głową w górę i z wydechem pies z głową w dół. Pięknie. Wróć na przód maty, unieś tułów do połowy. Wydech, skłon. Unieś tułów, ręce do sufitu i dłonie przed klatkę piersiową, Samastitihi. Poszukaj tutaj rytmu. Już wiesz, dokąd zmierzamy. Wdech, unieś ręce do sufitu. Wydech, skłon.
Unieś tułów do połowy, pozycja deski. Odłóż kolana, pozycja dziecka. Z wdechem przeciągnij się do psa z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. Przejdź na przód maty, unieś tułów do połowy i z wydechem skłon. Unieś tułów, ręce do sufitu. Samasthiti ostatni raz. Wdech, ręce do góry. Wydech, skłon. Wdech, unieś tułów do połowy. Pozycja deski. Odłóż kolana. Pozycja dziecka. I z wdechem pies głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. Przejdź na przód maty, unieś tułów do połowy. Z wydechem skłon. Unieś tułów, ręce do sufitu, głęboki wdech. Wydech, dłonie przed klatkę piersiową. Zmiana mała, przygotuj się na nią. Wdech, ręce do góry. Wydech, skłon do przodu. Unieś tułów do połowy, zostań tutaj, ręce wzdłuż ciała, otwórz klatkę piersiową, ugnij kolana, pośladki wypnij za siebie. Wnętrza dłoni skieruj na zewnątrz. Rozpychaj pięty na zewnątrz, poczuj, że pośladki wtedy mocniej pracują, wspierają naszą pozycję. Pięknie. Jeszcze jeden głęboki wdech tutaj. Znajdź spokojny wydech. I z wdechem pozycja krzesła, ugnij kolana, zejdź biodrami niżej, ręce do sufitu albo na biodra. Postaraj się tutaj wycofać pośladki, usiąść biodrami niżej, odsunąć trochę brzuch od ud. Cudownie. Rozpychamy nadal pięty. Jeszcze jeden głęboki wdech. Z wydechem skłon do przodu. Unieś tułów do połowy, z wydechem lewa stopa na tył maty. Odłóż lewe kolano, Anjaneyasana. Unieś tułów, ręce do sufitu. Cudownie. Wydech, dłonie na matę, Ardha Hanuman. Wycofaj biodra, skłon do prawej nogi. Przyklej prawą stopę do maty, dłonie do maty. Pozycja deski. Odłóż kolana. Pozycja dziecka. Z wdechem przeciągnij się do psa z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. Przejdź stopami na przód maty. Unieś tułów do połowy i z wydechem skłon. Z wdechem unieś tułów, ręce do sufitu, dłonie przed klatkę piersiową, Samasthiti. Druga strona. Wdech, ręce do góry. Wydech, skłon do przodu.
Unieś tułów do połowy, zostań tutaj, ręce wzdłuż ciała. Wnętrza dłoni na zewnątrz. Aktywny brzuch, odciągaj go od ud. Pośladki wysyłaj za siebie, kolana są tutaj ugięte. Cudownie, to taka pozycja na małysza. <laughs> Jeszcze jeden głęboki wdech. Jak najbardziej spokojny wydech. I z kolejnym wdechem pozycja krzesła. Świetnie. Wyciągaj boki ciała, usiądź trochę niżej. Jeszcze jeden głęboki wdech i z wydechem skłon do przodu. <laughs> Chciałam Was zrobić wdech. Unieś tułów do połowy. Prawa stopa na tył maty, odłóż prawe kolano. Anjaneyasana. Unieś ręce. Z wydechem pozycja Ardha Hanuman. Wycofaj biodra, skłon do lewej nogi. Świetnie. Przyklej lewą stopę do maty, pozycja deski. Odłóż kolana, pozycja dziecka. Z wdechem przeciągnij się do psa z głową w górę. I wydech, pies z głową w dół. Pięknie, zostań tutaj. Znajdź tą pozycję, przenoś ciężar ciała na nogi, odpychaj się od swoich dłoni. Jeszcze jeden głęboki wdech. Spokojny wydech, unieś pięty, ugnij kolana i wypychając się z nóg pozycja deski. I opuszczamy się na matę na 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Falująca kobra. Dłonie wysuń poza matę na opuszki palców. Z wdechem unieś klatkę piersiową. Wydech, opuść. Wciskaj nogi w matę, unoś z wdechem klatkę piersiową, nie nogi. Wydech, opuść. <laughs> Wdech jeszcze kilka razy w górze, napnij pośladki. Pięknie. Ostatni raz, jak najgłębszy wdech, ściągnij łopatki tutaj. Wydech, opuść i pozycja świerszcza. Ręce wzdłuż ciała, oderwij klatkę piersiową, nogi od maty. Przyciągnij dłonie do siebie. Cudnie. Zostań tutaj jeszcze na 5, 4, spokojny oddech, 3, 2, 1. Opuść klatkę piersiową, nogi. Wysuń prawą rękę do boku, dłoń mniej więcej na wysokości barku. Lewa dłoń przy dolnych żebrach. Ugnij kolano lewe. <laughs> Przetocz się na prawy bok. Możesz przenieść nogę za plecy albo dostaw ją do prawej nogi.
Odłóż głowę. Możesz delikatnie odpychać się od maty, pogłębiać to rozciąganie klatki piersiowej. Albo poszukaj trochę więcej rozluźnienia. Jeszcze jeden głęboki wdech tutaj. I z wydechem przetocz się do leżenia na brzuchu. Druga strona, lewą rękę wyciągnij do boku, dłoń na wysokości barku, prawa ręka przy dolnych żebrach, ugnij prawe kolano, przetocz się na lewy bok, przełóż nogę za plecy albo dostaw ją do swojej lewej nogi. I z kolejnym wydechem połóż się na brzuchu, dłonie przy dolnych żebrach, pozycja dziecka, odłóż pośladki na pięty. Z kolejnym wdechem unieś tułów, usiądź na swoich pośladkach, wydłuż kręgosłup, zrób sobie kilka krążeń barkami do tyłu, do przodu, rozluźnij je. <laughs> I zamknij oczy, jeżeli masz na to ochotę. Możesz dłoń odłożyć sobie na swoje uda albo dłoń na dłoni pomiędzy udami, <laughs> tam gdzie ci wygodnie. I weź głęboki wdech przez nos, wydech przez usta. Głęboki wdech i wydech przez usta. I jeszcze raz jak najgłębszy wdech. Z wydechem puść wszystko. Pięknie. Wróć do naturalnego rytmu oddechu. Dłonie złóż przed klatką piersiową. Uśmiechnij się do siebie i otocz swoje ciało miłością i wdzięcznością.
Powolutku otwórz oczy, jeżeli miałeś je zamknięte. Dziękuję Ci pięknie za tą praktykę, za to, że byłeś dzisiaj ze mną na macie. Cudownie mi spotykać się z Tobą tutaj w tej mojej przestrzeni. Zawsze Cię tutaj zapraszam. I będzie mi bardzo miło, jak dasz mi znać w komentarzu, jak Ci się podobało i zawsze się mylę, zasubskrybujesz mój kanał, wiecie, to jest takie trudne słowo. <laughs> Czekam na Was tutaj, do zobaczenia, miłego dnia.